Idę do samochodu. Dzisiaj w Warszawie. Zaczynam. Podjadę jednak samochodem, bo mógłbym stąd też jechać rowerem pod Arkadię. Te dwanaście kilometrów. I później tu wracać do samochodu, ale nie, to podjadę sobie samochodem na Żoliborz gdzieś i rozpocznę pracę tam. Ej, co to ma znaczyć? Ktoś mi wycieraczkę podniósł. W jakim to celu? Dla zabawy. Dobra, najważniejsze, że nie, nie ukradziony samochód. A przecież w środku była taka kusząca torba Wolt. Faktycznie deszcz popadał, ale teraz już przestał. Mógłbym jechać, ale widzę, że... Czy jechałbym pod wiatr? Nie, nawet nie. Ale nie, po co? Bo później do domu jadę dzisiaj. Dzisiaj jednak muszę tam zakupy tacie zrobić i jadę do domu w lesie. Po pięciu godzinach pracy, bo tylko tyle mam dzisiaj. I dobrze. I dobrze. No tak, powiedziałem, że przestało padać, a tu ulewa właśnie przechodzi. Ale może przejdzie. Całkowicie. Zanim zacznę pracę. Jest dziesiąta trzydzieści, ruszam na jedenastą. Gdzieś tam w stronę Arkadii, centrum. Zaparkowałem sobie tutaj na Żoliborzu, a może to jeszcze Bielany. I jadę. Przestało padać na szczęście. O, tędy sobie pojadę, bo mam tutaj wiadukt nad trasą toruńską. Rzadko tędy jeżdżę. Zapomniałem, że on tu w ogóle jest. Chciałem naokoło przed chwilą jechać. A to ta trasa, na której codziennie dochodzi do kilku wypadków. Tam stłuczek. S osiem. O, jedzie ta Łódź. Na Mazury. I już jestem na Żoliborzu. Powiedzmy. <clears throat> Ładny dzień się zapowiada. Jak nie będzie padać już, to będzie ładnie. Trochę wieje. Pod górę. Ale to fajne uczucie, tak z bliska przyjechać do pracy. To jak świetnie się czują ci, którzy po prostu wychodzą sobie z mieszkania i już zaczynają dyżur. Albo w ogóle mogą czekać na dostawy w mieszkaniu. O, straż pożarna, coś tam się stało na Jana Pawła. Co to za tajemnicza akcja? Nie mam pojęcia, co tam się dzieje. A nie, jaka wpadka. Zapomniałem, że o dziesiątej trzy grafik się pojawił nowy na poniedziałek, wtorek, środę i czwartek i nic się nie zapisałem. Nie ma już miejsc żadnych. Boże, <laughs> trzeba pamiętać o tym. A kto wie, może ja nawet miałem dostęp i o dziesiątej już, ale nie, nie, o dziesiątej nie. No to widzę, jak ładnie zacznę ten zbieranie pieniędzy na, na przyszły, yy, na przyszłą piękną pensję.
Super wpadka. A miało być tak pięknie, ale dobra, będę i tak pracował. Może nawet będą wpadać te dostawy. Ale teraz sobie zamieniłem jednak piątek, bo widzę, że to, co odczepiłem wczoraj, znowu wróciło. jedenasta trzydzieści, czternasta to sobie wziąłem, za to odczepiłem końcówkę tego dyżuru. Tak, żeby o osiemnastej kończyć. Bo też tam do Kasi jadę, to wcześniej chcę być, nie o, nie o dwudziestej drugiej. A od jutra podobno szkoły zamknięte w Warszawie. A to się Wiktor ucieszy, czekał na to. <laughs> Też bym czekał, jakbym był uczniem. Kasia mi pisze, że w marketach wszystko wykupione, no bez przesady. Jeżeli te wieści ma z tego, z, z wiadomości, z internetu, to nie są prawdziwe raczej. W sklepie w Truskawiu na pewno mamy wszystko. O nie, druga wpadka. Nie zauważyłem, że ja się dzisiaj na Mokotów zapisałem. Jak to się stało w ogóle? I Ula do mnie pisze, żebym na Mokotów pojechał na Mordor jak najszybciej i się pyta, co robisz w centrum. <laughs> Boże. Dzień wpadek. Faktycznie miałem Warszawa Mokotów. Jak to się stało? Nie zauważyłem w ogóle. A to dlatego, że szybko się zapisywałem wtedy na te godzinki. No tak, przełączałem na Mokotów, żeby zobaczyć, czy są dostępne tam. I coś namotałem, nawet nie zauważyłem, że mam dzisiaj Mokotów. No nie, no. Znaczy fajnie, że Mokotów, ale do dupy, że tam mnie nie ma teraz. Przepraszam za wpadeczkę <laughs> numer dwa. Dobrze, wpadł mi Gringo Bar, czyli nie muszę jechać pod galerię, tylko tutaj skręcę. Dostawa do studia filmowego. Kiedyś tu do takiego pana przyjeżdżałem, a dzisiaj do pani przy Puławskiej. No i jestem na spokojnym Mokotowie, tylko jedna dostawa na razie. A tam pewnie się dzieje w centrum dużo. A ja tu się tułam po Mokotowie. Dobra, na Mordor jadę, tam są biura, to może będzie więcej dostaw. Zresztą mam tam jechać. Telewizja Polska i nasze dwa miliardy złotych z podatków zabrane. Jejku, tyle jechałem tu pod galerię, znaczy w stronę Galerii Mokotów, tylko po to, żeby się dowiedzieć, że tam Olkuska mnie wzywa. Bistro Olkuska. Przy Gringo, kurde, trzeba było tam czekać. Tu tam też jest hotspot przecież, tam przy Gringo Barze, przy w tamtych rejonach. O, T V P. Odkryłem, że jak sobie kabanowski poleżą w torbie tak tydzień albo dwa, to są fajne, takie chrupiące, jak ciasteczka. Lepsze.
O nie, dotknąłem kabanoskiem obiektywu. Nic gorszego nie można było zrobić. To, to trzecia wpadka moja, Boże. Czy ja mam jak coś, czym wytrę, to tłuszczu się nie da tak łatwo wytrzeć, o cholera. O. Jeżeli na dzisiejszym filmie będą jakieś tłuste plamy, to wiecie dlaczego. No i może to i dobrze, że nie wziąłem tego dyżurów na przyszły tydzień, to będę się ukrywał przed koronawirusem w domu, w lesie. Tam się nie zarażę. Tylko trzeba te wykupić jedzenie ze sklepów, a podobno już brakuje. <laughs> Dobrze, że mam dwadzieścia puszek pasztetu podlaskiego. Tylko z czym ja to będę jadł, jak chleba nie będzie. Z korą chyba z drzew. O, coś wpadło. Wpadł mi Gringo Bar Mokotów, czyli wiedziałem, co robię, siedząc tutaj i zajadając kabanoski z tłustym obiektywem. Boże. No ale to trzeba być sprytnym, żeby dotknąć kabanosem obiektywu aparatu. Dobrze, że nie w lustrzance. Wiozę dwa naraz, bo jeszcze Tonkin. I taką wysoką wieżę dostałem w Tonkin, że nie wiem, czy się nie wywali, jak, jak już rozładuję to pierwsze. Póki co to to pierwsze podpiera to drugie. Tu dostarczyłem to drugie na konstruktorską. siedem. Tam z tyłu te dalsze bloki to też siedem, to nie jest siedem A, B, C. Wszystko jest jakoś siedem. I teraz już jadę do Mekongu. I sporo zamówień się porobiło, bo ruch duży tutaj o tej godzinie na Mordorze. Jak oni te osiedla nabudowali na Mokotowie, tu zamknięte uliczki. Wjeżdża się z nadzieją, że się przejedzie na drugą stronę, a tam pff, zamknięte. Numer dwa na cybernetyki, całkiem fajne. A teraz jadę na Postępu pięć do Pan Sushi. Sushi. I jadę na Marynarską. Gdy nie było tego gotowego jeszcze wiaduktu otwartego, to można było dołem przejechać. A czy teraz też można? Czy już tylko górą? Nie wiem. A tutaj, czy tu będzie przejście dołem dla pieszych, czy tylko górą? Nie, no to było głupie. Głupie, a w sumie mądre by było, bo wtedy samochodów by nie blokowało, jakby był brak przejścia. Zaraz zobaczę. Cholera. Skasowali to przejście. Aha, winda nie działa. Przy kładce. Stoi, cholera jasna, to za dziadostwo. Będę musiał iść po schodach. I to takich długich. Co za, trzeba było tym wiaduktem pojechać. A po drugiej stronie jednak działa winda. Tutaj po prawej jadę. No fajnie, że coś wiem. Wejście D po prawej stronie, a jestem już z tyłu. Po prawej żadnego D nie było. Co to jest? Garaż. Cholera. Objadę to naokoło bez sensu.
Ha. A, tu od wewnątrz. Dobra. Pewnie tam, o. Wchodzę do lobby, czekam na klientkę. No i dzwonię do niej, żeby ją poinformować, że czekam. A tam głos w słuchawce. A tam głos w słuchawce mówi, że nie ma, przepraszamy, nie ma takiego numeru. <laughs> Nie wiem czemu. Później drugi raz znowu to samo. Napisałem do supportu. Zadzwoniłem trzeci raz, się okazało, że już zadziałało jednak. I co ja mam teraz wiaduktem, bo znowu na postępu pięć. Dobra, znowu tą windą sobie pojadę. W sumie, w sumie lepiej niż jak będę jechał tam na wiadukt, gdzie ulica idzie. Skoro ta winda działa jednak. A, na tej kładce działa tylko jedna winda. Wsiadłem do tej drugiej na górze i drzwi się zamknęły i tyle. I nie jechała wcale. Jeszcze godzina i pięćdziesiąt minut do końca. Ja jadę teraz z dostawą z Tutti Colori na postępu pięć na jakąś ulicę, na której nigdy nie byłem, o której nigdy nie słyszałem. Od Domaniewskiej odchodzi. O, tutaj ulica Langego z kontrapasem dla rowerów. Już dostarczone. Nie byłem nigdy w tym zakątku. A jednak odwiedziłem Galerię Mokotów. Rebel, Bowls, coś tam. I jadę bardzo blisko obok. I jeszcze godzina do końca będzie. Ale jak się tak jedzie, to wszędzie dookoła mnóstwo ludzi rozmawia o wirusie, o chorobach, o różnych takich właśnie rzeczach z tym związanych. Właściwie wszyscy. <laughs> Z tego co słyszę. No ja tu miałem dostawę z tyłu. Fajny biurowiec, mały. Wracam pod galerię. Jedna z moich ulubionych atrakcji Galerii Mokotów. Droga do Vapiano. Na zaplecze. Ale tam wszyscy mili i uśmiechnięci. A ja jadę na, na ulicę Nutki, a to jest na Ursynowie w sumie koło Kopy Cwila. Kurczę, nie wiem, czy na Ursynów się dostanę tędy, jak pojadę na wprost samochodem, to na pewno, ale czy rowerem jest przejazd? Czy tylko w prawo na wyścigi, wzdłuż wyścigów? Najwyżej pojadę po ulicy, tak jak samochód. Chyba że zakaz jest. To i tak pojadę. To według Maps mi jest przejazd. Ścieżka rowerowa. Tu, tu. Dobra. A jednak jest przejazd tutaj w lewo. O! No tak, jakby tego nie było, to bym nie przejechał na drugą stronę. Chyba że po ulicy. O, jak ciemno. I moja ulubiona dzielnica, Ursynów. O!
Ach, te ursynowskie oznakowania. Wiecie, czemu są dobre? Pokażę wam. Ponad klatką jest zawsze numer bloku. Też na początku jest numer bloku. I od razu wiadomo, co to za blok. Nie trzeba szukać tej tabliczki takiej, która zazwyczaj nie wiadomo, gdzie jest schowana. A tu Kopa Cwila. Na górę nie wjeżdżam dzisiaj. Pozwólcie, że tam nie wjadę. <laughs> Widok jest stamtąd, no jako taki, to nie jest takie ładne jak te w Krakowie. Jak się nazywają te w Krakowie? Też kopy? Kopce, kopce. Dobra, to jadę na Mokotów. No jestem na Ursynowie, to nie jest mój obszar teraz. E... No lera, trawa, dobra. O, tutaj złe miejsce w historii mojego życia, bo pod tamtym blokiem się dowiedziałem, że dziewczyna mnie zdradziła. No, od niej samej się dowiedziałem. <laughs>
Bardzo małe.
Ale nieważne, później i tak wyjechała do Parlamentu Europejskiego pracować. A zaraz którędy? No, no nie ma, trzeba po trawniku jednak. Po ścieżce wydeptanej. Krokuski piękne. O, dobra. I Kopa Cwila w całej okazałości. A tam na wprost kolejne miejsce bardzo przeze mnie lubiane. Blok Beksińskich. Ale nie będę koło niego dzisiaj jechał. Tylko tu pojadę w lewo, bardziej na Mokotów jednak. To jest blok Beksińskich. Ale które okno, to już nie wiem nigdy. I właśnie dopadło mnie chamstwo niespotykane. Czyli mam odbiór, odbiór Steady's Burger. Dobra, powiedzmy, że daleko stąd, ale dojadę. Ale dostawę mam, Boże, no na sam koniec południa. Specjalnie tak, żeby mieć później super daleki dojazd do samochodu. Czemu? To jest najgorsze w Wolt. Właściwie ze wszystkiego. Że ostatnia dostawa wpada gdzieś super daleko. I później się jedzie przez całe miasto i się traci godzinę. No już dostarczyłem na tą Kłobucką. I teraz muszę przejechać tak stąd calutką Warszawę na Żoliborz. Boże, ale dobrze, dam radę. <laughs> Dzisiaj tylko pięć godzin pracowałem, więc dam radę. Ale na Mokotowie jest fajnie jednak, ja lubię. Przypadkowo się tu zapisałem niechcący, nawet nie wiem jak, coś źle kliknąłem, ale było fajnie. Tylko te dojazdy tutaj są dosyć długie jednak. A dobra. Chodnikiem sobie pojadę, bo tu za duży ruch.
Jeju, dopiero Woronicza, nie mogę. Ile to jeszcze trzeba przejechać? Dobrze, że jutro centrum. Już tu myślę, jak się pozbyć jutro kilku godzin, bo mam trochę za dużo. Za dużo zarobię, za dużo zrobię dostaw. Jeszcze tylko dziewiętnaście potrzebuję. A w piątek pracuję siedem i pół godziny i tak, czyli piętnaście będzie, no za dużo. Muszę zmniejszyć ilość godzin. Jednak. No i nie mogę, no minąłem kolejnych ludzi i znowu o koronawirusie gadają coś o Włoszech. Czy już nie ma innych tematów na tym świecie? Dzięki Wolt za taką fajną przejażdżkę przez całą Warszawę. <laughs> No, sam sobie jestem winny, bo wybrałem Mokotów niechcący. I już jestem przy samochodzie i dzisiaj do lasu wracam. I oddałem dyżurek jutrzejszy, znaczy część. Będę pracował tylko na, na grafiku od piętnastej do osiemnastej. A wcześniej mogę się włączyć kiedy chcę. Ludzie piszą na grupie, że brakuje w sklepach towaru. Kasia była na zakupach i też to potwierdza, że puste półki, nie ma chleba, <laughs> makaronów, nawet papieru toaletowego. A u nas w Izabelinie wszystko w normie, pełno rzeczy na półkach. Wziąłem ile chciałem. Przyjeżdżajcie tutaj na zakupy. Albo nie, bo braknie dla mnie. E, tutaj w Truskawiu też wszystko w sklepie było, także wziąłem co mogłem. Po mojej wizycie właśnie już zapasy sklepu są uszczuplone. <laughs> Jednak. Oczywiście kupiłem najważniejszą rzecz ze wszystkich, czyli papier toaletowy. Bez tego to jak żyć? Ale pamiętam jeszcze czasy, jak nie było papieru toaletowego i <laughs> w łazience mieliśmy gazety takie stare do wycierania dupska. Dziwne, jedyne co zrobiłem, to wymieniłem żarówkę w samochodzie. E, no ta lewa jest nowa i co ona tak świeci jasno? Nie świeciła ta poprzednia tak. Wiem, że niektórzy mówią, że warto kupować takie żarówki droższe za pięćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt, bo one jaśniej świecą, no ale ja to kupiłem w Carrefourze za cztery pięćdziesiąt chyba. <laughs> I taka dobra. No teraz wygląda tak, jakby ta prawa nie świeciła. A. No już zbliżam się do domu. A w domu czekają na mnie kopytka pyszne ze skwaruszkami. Mm. Tata zrobił. No i proszę, wczoraj w Warszawie się cieszyłem, że, że mieszkam w Warszawie, a tu się okazuje, że w lesie lepiej. W lesie sklepy pełne. <laughs> Znaczy nie w lesie, tylko na wsi. Ale zaraz, zaraz, tu do, dotrze tutaj fala szału zakupowego i też wykupią wszystko. No ale przecież jutro nowe dostawy, pojutrze normalnie nowe dostawy do sklepów. Co ci ludzie tak zareagowali? <laughs> Tam się pani w sklepie cieszyła właśnie. Mówię, a niech, niech wykupują jak najwięcej. Dobrze będzie.
Obawiam się, że za miesiąc ludzie będą grubsi. <laughs> Nakupują żarcia i później będą musieli to zeżreć. I będą siedzieć w domach i żryć. I niech zamawiają Wolt jak najwięcej. Tam na grupie ludzie się zastanawiają, czy, czy będzie więcej zamówień, czy mniej. Są pogłoski, że już jest więcej. Uber Eats chyba ma więcej, jakiś tam ktoś tam mówił, pisał jakiś szef, czy coś, jakieś wykresy pokazują, nie wiem, wzrost tych zainteresowania tymi usługami.